Witam, moi drodzy, na kanale HoH, czyli Historyk o Historii. Partnerzy dzisiejszego odcinka: Plus Edukacja, szkoły policealne, licea dla dorosłych, oddziały Kalisz, Poznań, Wrocław. Księgarnia Kaliska, Antykwariat i pracownia reklamowa New Art. Zapraszam na film. Widzicie najnowszą biografię Tadeusza Kościuszki, biografię zatytułowaną Kościuszko, książę chłopów. Biografia autorstwa Aleksa Storozyńskiego lub też Storożyńskiego, bo jest to Amerykanin, ale polskiego pochodzenia. Z tego co kojarzę, bodajże jego ojciec był chyba żołnierzem II wojny światowej i po wojnie pozostał na emigracji najpierw w Anglii, a później wyjechał do Stanów Zjednoczonych. Tam też urodził się autor tej biografii. Kim jest? No jest dziennikarzem amerykańskim, jest laureatem Nagrody Pulitzera, no więc to już pokazuje, że jest to człowiek obeznany jak gdyby z całym tym dziennikarskim światkiem, ale jest to też prezes Fundacji Kościuszkowskiej i wielki fan Tadeusza Kościuszki. Dlaczego akurat zwróciłem uwagę na tę biografię? W momencie, kiedy kupowałem tę książkę, moje oko przykuł tytuł, czyli Kościuszko, książę chłopów. Wiedziałem, że Tadeusz Kościuszko no, był bardzo przyjaźnie nastawiony w stosunku do Włościan. Ba, był zwolennikiem zniesienia pańszczyzny, ale tak jak w wypadku wielu zwykłych Polaków, głównie Tadeusz Kościuszko kojarzył mi się z wojną polsko-rosyjską 1792 roku albo z powstaniem kościuszkowskim z 1794 roku. Natomiast my bardzo mało miejsca poświęcamy na jego pobyt w Ameryce i na to, co tam zdziałał. A tam, moi drodzy, zdziałał bardzo, bardzo wiele.
Jest nawet na podstawie tej biografii pana Storozyńskiego, jest nawet nakręcony film dokumentalny. Film pod tytułem Kościuszko, człowiek, który wyprzedził swoje czasy. Film jest z roku 2014 albo 2015, w tej chwili dokładnie nie pamiętam, ale w opisie do filmu wrzucę link do takiej fajnej strony, na której jest artykuł, jest wywiad w ogóle z panem Aleksem Storozyńskim. No dobrze, ale moi drodzy, na czym się skupił autor? Otóż jeżeli ktoś się pokusi dzięki tej mojej gadaninie, żeby sięgnąć po tę książkę, to polecam, żeby przeczytać wstęp. Nie zaczynać od razu od pierwszego rozdziału, tylko przeczytać wstęp, bo we wstępie autor pisze, dlaczego większą uwagę w swojej pracy zwrócił właśnie na pobyt Kościuszki w Stanach Zjednoczonych, a mniej na przykład mniejszą uwagę zwrócił na powstanie kościuszkowskie. Ponieważ Amerykanie patrzą na Kościuszkę przez pryzmat jego pobytu w Stanach i jego zasług dla Stanów Zjednoczonych. My patrzymy na Kościuszkę przez jego zasługi dla Polski. Dlatego, co zrobił dla Polski. Tak? Dlatego też głównie jak słyszymy Kościuszko, to od razu w domyśle powstanie kościuszkowskie, tak? Dobrze, moi drodzy, zrobimy to tak, że po prostu będziemy sobie rozbierać te książki na czynniki pierwsze. Nie wiem, jak długo to potrwa, więc nie chciałbym też, żeby ten filmik był zbyt długi. No dobrze, cóż tutaj mamy? W środku mamy 13 rozdziałów. Pierwszy rozdział opisuje życie Kościuszki w Polsce i jego nieszczęśliwą miłość, która no, doprowadziła go w pewnym sensie do złamania prawa, bo swoją ukochaną porwał, ale niestety został dopędzony przez jej ojca i przez jego sługi i musiał ją oddać. To też spowodowało, moi drodzy, że musiał opuścić kraj, ponieważ ojciec tej panny chciał się na nim zemścić. No dobrze, wylądował we Francji, tam studiował, po czym wyjechał do Stanów Zjednoczonych. I to jest właśnie drugi rozdział. Buntownik przyłącza się do sprawy. To jego przyłączenie się do sprawy, moi drodzy, też było dość długo to trwało, ponieważ Kościuszko nie ma takiej siły przebicia jak francuscy inżynierowie, którzy w pierwszych rozmowach z Amerykanami o wstąpieniu do armii kontynentalnej zadają im pytanie, kiedy otrzymają awans na generała. Kościuszko tak nie robi. Zwrotem w wypadku Kościuszki jest bitwa pod Saratogą, gdzie jego, no nie chcę powiedzieć geniusz inżynierski, ale jego umiejętności inżynierskie zostają docenione i nagrodzone. Później przychodzi czas na fortyfikację West Point, które no, powstrzymują jak gdyby marsz Brytyjczyków z północy i przyczyniają się definitywnie do tego, że wojska amerykańskie zaczynają na północy wygrywać. Wreszcie, moi drodzy, mamy w rozdziale 6 opisany jego stosunek do instytucji niewolnictwa i do tego, jaką odrazą ta instytucja niewolnictwa go napawała, ale też w tym rozdziale Kościuszko dochodzi do wniosku, że w Polsce też mamy niewolnictwo. Mamy niewolnictwo w postaci pańszczyzny, tak? W postaci pańszczyzny, która no, nazywa się inaczej niż niewolnictwo, ale tak naprawdę jest niewolnictwem. Co dalej? Dalej, moi drodzy, opisane są różne jego tam miłostki, głównie platoniczne, z tego co autor wspomina. Wreszcie powrót do Europy, powrót do Polski, zaangażowanie się w te zmiany rewolucyjne, bo my dzisiaj, moi drodzy, o Sejmie Wielkim, o Konstytucji 3 maja mówimy z wielkim nabożeństwem, natomiast w tamtych czasach, moi drodzy, zmiany w Polsce, czyli wprowadzenie Konstytucji 3 maja, postrzegano jako zmiany rewolucyjne, tak? Mówiło się nawet o polskiej rewolucji, tak jak tutaj w rozdziale 10 autor napisał. Co dalej? Dalej zderzenie Kościuszki z rzeczywistością Polski, czyli z arystokratami i zdrajcami, którym bardziej zależy na własnej kieszeni niż na dobru ojczyzny. No i wreszcie powstanie kościuszkowskie, powstanie, za które Kościuszko jest różnie oceniany. Kiedyś mój znajomy na seminarium magisterskim powiedział, że no nie ma się co dziwić, że Kościuszko przegrał powstanie kościuszkowskie, ponieważ Kościuszko nie był wodzem. Kościuszko był zwykłym inżynierem. Nie.
Dzisiaj po latach nie zgodziłbym się z nim. Nie był zwykłym inżynierem, był wizjonerem. I takich wizjonerów w polskiej historii było niewielu. Niewielu. Może jeszcze Piłsudski, może Traugutt, ale o tym jeszcze za moment. Co dalej? No, dalej upadek powstania, pobyt Kościuszki w niewoli rosyjskiej, później podróż do Wielkiej Brytanii, podróż do Stanów, udawanie przez Kościuszkę choroby, bo niestety Kościuszko w bitwie pod Maciejowicami odniósł dość znaczne rany. Ja sam się zdziwiłem, że on przeżył w ogóle. Natomiast dość szybko z tych ran się wyleczył, ale udawał przed Rosjanami i później przed Brytyjczykami również. Udawał, że nadal dolegają mu niektóre rany, że te rany nadal się odzywają, po to, żeby zmylić czujność głównie Rosjan, tak? Co dalej? Dalej, moi drodzy, to jest powrót Kościuszki do Europy, do Francji, w momencie, kiedy tam pojawia się swoje triumfy święci Napoleon. Na krótko Kościuszko wiąże swoje nadzieje na odzyskanie przez Polskę niepodległości z Napoleonem, ale słuchajcie, w czasie pierwszego spotkania z Napoleonem Kościuszko traci wszelkie złudzenia. Wie, że nie tędy droga, że Napoleon nas wykorzysta i wypluje. I tak też się, moi drodzy, stało. Co dalej? No Kościuszko pozostaje we Francji, później ląduje w Solurze i tam spędza ostatnie lata swojego życia. Bardzo dużo pisze, koresponduje głównie z Jeffersonem. Pozostawił po sobie dość duży majątek w Stanach Zjednoczonych. Głównie to były sumy pieniędzy, które z zaległego żołdu, które zaprocentowały. I on przepisał ten majątek w Stanach na uwolnienie jak największej liczby niewolników i wykształcenie ich. Wykonawcą tego testamentu miał być Jefferson, ale niestety ten testament nie został do dnia dzisiejszego wykonany. Także, moi drodzy, polecam przeczytać tę książkę. Naprawdę warto. Jest tutaj też troszeczkę ilustracji, więc można sobie tę ilustrację obejrzeć. Naprawdę warto, polecam tę książkę. Dzięki tej książce, moi drodzy, zrozumiałem jedną rzecz, że w historii Polski my cierpimy na niedobór bohaterów narodowych, ale takich prawdziwych bohaterów narodowych, którzy byliby gotowi poświęcić wszystko, włącznie ze swoim szczęściem, włącznie ze swoją rodziną, byleby tylko ich kraj żył pomyślnie.
Moi drodzy, tak sobie myślę, że może kiedyś, może nakręcę nawet jakiś filmik, a może zrobię jakiś ranking polskich bohaterów narodowych. I tak sobie pomyślałem po przeczytaniu tej książki, że Kościuszko znalazłby się na podium wśród tych bohaterów narodowych. No dobrze, moi drodzy, to tyle na dzisiaj. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w następnym materiale. Do widzenia. Przypominam, że partnerami dzisiejszego odcinka była Plus Edukacja, Szkoły Policealne i Liceum dla Dorosłych, oddziały Kalisz, Poznań, Wrocław, Księgarnia Kaliska, Antykwariat i Pracownia Reklamowa New Art.